Łódzkie na Plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Nagrody za osiągnięcia w pracy wychowawczej, dydaktycznej i opiekuńczej otrzymali pedagodzy z placówek oświatowych podległych Urzędowi Marszałkowskiemu. Wyróżnienia odebrali podczas obchodów Dnia Edukacji Narodowej w Filharmonii Łódzkiej.
Wrażliwość na młodego człowieka, która jest udziałem wszystkich nauczycieli, to wielka wartość.
Uroczystość uświetnili występami uczniowie łódzkich szkół muzycznych. Światowej sławy Królewska Orkiestra Symfoniczna z Wielkiej Brytanii zagrała w Filharmonii Łódzkiej. Muzycy wystąpili z okazji 170. rocznicy śmierci Fryderyka Chopina. W nowym sezonie artystycznym Filharmonia Łódzka przygotowała wiele innych ciekawych wydarzeń.
Jedna z najstarszych instytucji polskich, czyli Filharmonia Łódzka, druga najstarsza filharmonia w Polsce po Filharmonii Narodowej, przygotowała na bieżący sezon fantastyczny repertuar, świetny program. Występują czołowi polscy soliści. Sezon pełen atrakcji, pełen fantastycznych koncertów. Różnorodny, przede wszystkim różnorodny. To nie jest filharmonia z cyklu będzie łatwo i przyjemnie do końca, tylko będzie różnorodnie, ciekawie.
Za nami 12. Międzynarodowe Targi Żywności Ekologicznej i Naturalnej Natura Food oraz 7. Targi Ekologicznego Stylu Życia Bieko. W ciągu 3 dni imprezę w łódzkiej Hali Expo odwiedziły tysiące osób.
Jak widać, jest duży przekrój, polecam i zachęcam. Wzięłam talerzyk, będę próbować.
Świadomość naszych klientów jest już zdecydowanie coraz większa i z roku na rok naprawdę rośnie.
Że mieszkańcy regionu łódzkiego coraz chętniej sięgają po zdrowe wyroby, produkty i zwracają uwagę na to, co w nich jest zawarte.
Jest tłusty, ale czuć taki dobry, prawdziwy smak domowy. Mi bardzo smakuje.
Rozstrzygnięty został wojewódzki konkurs produktów tradycyjnych. Tyglem smaków nagrodzono sok wiśniowy z rodzinnej firmy Wiatrowy Sad. Październik jest miesiącem profilaktyki raka piersi. To najczęstszy nowotwór złośliwy u kobiet. Dlatego szpitale podległe samorządowi województwa organizują liczne akcje profilaktyczne.
Październik to miesiąc świadomości nowotworów piersi. Dlatego jest to również dobry moment, żeby zaapelować do wszystkich kobiet o to, aby wykonywały badania profilaktyczne. Brzmi to trochę jak banał, ale prawda jest taka, że nowotwór wcześnie wykryty jest wyleczalny.
W sobotę 26 października bezpłatną mammografię i USG piersi będzie można wykonać w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Skierniewicach.